Medytacja powrotu do siebie, pozbierania swoich cząsteczek. Usiądź wygodnie. Postaraj się, aby twój kręgosłup był wyprostowany. Możesz leżeć, ale wygodniej jest siedzieć. Weź kilka głębszych, łagodnych wdechów i wydechów. Wycisz swój organizm poprzez oddech. Jesteś w tu i teraz. Przesuń swoją uwagę na swoje ciało. Połączmy się teraz z Matką Ziemią. Łączę się z Matką Ziemią. Wyobraź sobie, że snop światła, energii przepływa z góry do dołu przez cały twój organizm i wypływa z ciała, przekracza granice ziemi, przechodzi przez warstwy kolejne i płynie głęboko do centrum ziemi. Łączy się z Matką Ziemią. Matko Ziemio, przyjmij mnie, przyjmij moje miłowanie, radowanie się, zaufanie, uznanie. Pobiegnij swoją uwagą głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej. Chwilkę poczekaj na informację zwrotną. I teraz płynie od Matki Ziemi zasilenie do Twojego organizmu. Poczuj, doświadcz. Jestem wdzięczna, wdzięczna za siłę życiową płynącą do mojego organizmu od Matki Ziemi.
Połączmy się z duchem. I znowu snop światła, energii popłynie, tym razem z dołu do góry, wychodząc przez czubek głowy, do góry jeszcze wyżej. Łączę się z duchem. Lecę swoją uwagą, energią, łącząc się z duchem. Duchu, przyjmij mnie. Lecisz, mijasz gwiazdy, planety. Przyjmij mnie, moje miłowanie, radowanie się, zaufanie, uznanie. Jeszcze wyżej. Pozwól łagodnie, bez wysiłku. Chwilkę poczekaj na informację zwrotną. Jestem wdzięczna, wdzięczna za siłę życiową, która płynie teraz do mnie od ducha. Przesuń uwagę na swoje ciało, na swój organizm i bądź chwilkę w tej zmianie. Teraz zaprosimy do organizmu perłową poświatę, perłową poświatę. Zapraszam do mojego organizmu ze źródła wszystkiego, co istnieje, perłową poświatę. Perłowa poświata nasyca teraz cały mój organizm i moją przestrzeń boskiej matrycy. Poczuj, doświadcz, jak perłowa poświata wnika w cały organizm, otula cię.
I teraz zaprosimy całą naszą energię, która gdzieś się porozpraszała. Zapraszam teraz do mojego organizmu moją energię, gdziekolwiek teraz jest. Wróć do mnie, oczyszczona przez perłową poświatę. Moja energia wraca teraz do mnie, oczyszczona przez perłową poświatę. Poczuj, doświadcz, jak wszystkie energetyczne cząsteczki wracają, wracają do ciebie, budują cię, wzmacniają. A twój organizm czuje się szczęśliwy. Wróćmy i wzmocnijmy naszą perłową poświatę. Perłowa poświata nasyca mój organizm i moją przestrzeń. Teraz zwrócimy to, co nie jest nasze w naszym organizmie. Niech wróci do właścicieli. Zwracam, oddaję energię, która jest dla mojego organizmu teraz obca. Niech wróci do właścicieli, oczyszczona przez perłową poświatę. Oddaję to, co jest w moim organizmie zbędne. Niech wróci oczyszczone przez perłową poświatę. Niech wróci do właścicieli.
Teraz, żeby wszystko zharmonizować, wypełnić te miejsca, które, z których zostały uwolnione cząsteczki obcych energii. Zapraszam. Zapraszam teraz do mojego organizmu światło ze źródła wszystkiego, co istnieje. Poczuj, jak światło wpływa przez twój czubek głowy do twojego ciała fizycznego. Nasyca teraz wszystkie komórki w twojej głowie. Światło nasyca komórki w mojej głowie, wszystkie przestrzenie. Schodzi w dół, nasyca wszystkie tkanki, komórki mojej szyi. Spływa w dół, nasyca moją klatkę piersiową, wszystkie tkanki, komórki mojej klatki piersiowej. Wpływa do mojej prawej ręki, aż po czubki palców. Pokieruj swoją uwagą światło, aż po czubki palców swojej prawej dłoni. Zaproś światło do swojej lewej ręki. Światło ze źródła wszystkiego, co istnieje. Nasyca wszystkie komórki i tkanki mojej lewej ręki, aż po czubki palców. Światło płynąc z góry przez moją głowę, szyję, klatkę piersiową, wpływa do jamy brzusznej, miednicy. Nasyca wszystkie moje tkanki i komórki.
Wpływa do prawej nogi. Przepływa przez udo, kolano, podudzie do stopy, aż po czubki palców prawej stopy. Światło nasyca wszystkie tkanki, komórki mojej prawej nogi. Zaproś światło do lewej nogi. Zobacz, jak wpływa do uda, kolana, podudzia i lewej stopy. Światło ze źródła wszystkiego, co istnieje. Nasyca teraz wszystkie tkanki i wszystkie komórki mojej lewej nogi, aż po czubki palców. Zapraszam teraz światło ze źródła wszystkiego, co istnieje, do wszystkich moich ciał subtelnych. Światło nasyca teraz wszystkie moje ciała subtelne. I bądź uwagą teraz wokół swojego ciała fizycznego. Pamiętaj o plecach, za plecami. Tył ciała ogarnij też swoją uwagą. Wszystkie moje ciała subtelne nasycają się teraz światłem ze źródła wszystkiego, co istnieje. Zapraszam światło ze źródła do mojej przestrzeni. Znowu obejmij swoją uwagą przestrzeń wokół ciebie, dookoła swojego ciała. Światło ze źródła wszystkiego, co istnieje, nasyca teraz moją przestrzeń.
Jestem światłem. Jestem światłem. Jestem światłem. Weź kilka łagodnych, ale głębszych wdechów, oddechów. Zaobserwuj zmianę, jaka zaszła w Twoim organizmie. Porusz ciałem, otwórz oczy. Jestem wdzięczna za tą wspólną medytację.